Jesteśmy po prezentach świątecznych, więc może dzisiaj zamiast o tym, co warto otrzymać pod choinkę, to jakie było wasze największe rozczarowanie, w tym przypadku moje, czyli subiektywny ranking najgorszych akcesoriów piwowarskich, które mnie rozczarowały. Intro i lecimy z filmem. Więc może ja zacznę chronologicznie, jak nabywałem te przedmioty i chwilę o nich opowiem, dlaczego mnie rozczarowały. Pierwszym przedmiotem, który mnie rozczarował, był śrutownik na żarna. Pamiętam, jak jakiś czas temu zakupiłem ten śrutownik. Akurat ten, który ja tutaj mam, jest dosyć solidny, on jest cały wykonany z żeliwa. Ja go kupiłem na jakimś targu staroci, powiedzmy za 30 zł, więc to nie był duży wydatek. Ale w sumie ja go kupiłem, go długo używałem do śrutowania słodów specjalnych. I tam się sprawdzał, tak, bo słody specjalne śrutujemy dosyć drobno. Teraz nie pamiętam, czy w jakimś konkursie wygrałem słód nieśrutowany, czy przez pomyłkę zamówiłem. No i to zacząłem śrutować, przygotowanie do warki i śrutowanie takim śrutownikiem 5 kg słodu mnie tak po prostu zmęczyło. Nawet robiąc to wkrętarką, no to nie jest takie przyjemne. Jak zasobnik jest mały, no można pokombinować. Na pewno też niektóre osoby tutaj, tak jak powiedziałem, to subiektywny ranking, więc na pewno niektóre osoby są przyzwyczajone do takiego śrutownika, ale ja w momencie, kiedy coś mi nie pasuje, od razu staram się szukać lepszej alternatywy i naprawdę ten śrutownik był tak mega upierdliwy. Pamiętam, że pierwsze te 5 kg ześrutowałem, powiedzmy, z bólem, bo ten zasobnik jest dosyć mały, też kombinowanie z tym. Oczywiście ustawienie żaren, żeby były dobre, dobra łuska i tak dalej, to jest mega też skomplikowane. Pamiętam, wydajność wtedy to mi spadła chyba poniżej 50%, a zacierałem jeszcze starą metodą, właśnie mieszając w kotle, gdzie tam miałem wydajność powyżej 70%. Po prostu byłem tak rozczarowany tym śrutownikiem, że na drugi dzień od razu zacząłem szukać lepszego rozwiązania i trafiłem na śrutownik walcowy i to było naprawdę przesiadka jak z, nie wiem, z malucha do Ferrari, więc naprawdę ten śrutownik mnie mega rozczarował i no i wydajność też, jeżeli bym miał śrutować, to już polecam nie kupować żadnego śrutownika, tylko zamawiać słody podstawowe ześrutowane, a ewentualnie mieć śrutownik żarnowy do śrutowania słodów specjalnych, które na przykład możesz sobie kupić kilogram czy 5 i po prostu pół kilo ześrutować, no to jest ok, ale generalnie no to byłem niezadowolony z tego śrutownika.
Kolejne, co mnie rozczarowało, to zakup chmieli na zapas. Na początku podjarany piwowarstwem, za każdym razem, kiedy zamawiałem słody, bo zamawiałem słody, na każdą warkę zamawiałem słody ześrutowane, więc na każdą warkę praktycznie robiłem zakupy przed samym warzeniem. No to przy okazji brałem chmiele. Chmiele oczywiście, a to dorzucę do koszyka taki, taki, taki. W tej chwili mam już, to jest akurat przykład inny, ale chciałem tutaj zaznaczyć, ale mam chmiele chyba z 2018 albo z 2017 w zamrażarce. <laughs> Boję się je otworzyć, no pewnie one już nie są dobrej jakości, pewnie mogą już być stare i to się tak skończyło, że zakup chmieli na zapas, po prostu mam wypchaną lodówkę, powiedzmy kilkadziesiąt, jak nie set złotych w różnych małych paczkach chmieli, których już pewnie nigdy nie użyję, albo użyję do jakichś warek, takich na, nie wiem, na goryczkę, na cokolwiek, tak dla siebie, no bo no, kupowanie chmieli na zapas jest, o ile słodów jest fajne i słody można bardzo w nieskończoność praktycznie, nie, słody nieześrutowane można w nieskończoność przechowywać, tak z chmielami nie jest tak łatwo i odradzam komukolwiek kupowanie chmieli na zapas. Ja w chmiele już się przyzwyczaiłem, że chmiele no, albo zamawiam zaplanowane warki, ale nigdy tak, a bo się przyda i mam jakieś takie dziwne chmiele, które się przyda i się nie przydają, bo mi jakiś tam plan warzenia wypadł, no i co mam zrobić z takim chmielem, więc ja odradzam zakup chmieli na zapas. Trzecim przedmiotem, który mnie rozczarował, była kapslownica tego typu. Jest to Greta. Ona jest praktycznie cała wykonana z plastiku, ma tylko tutaj wstawki metalowe. No niestety jakość zakapslowanych butelek jest, kapsli jest bardzo słaba. No, potrafi nie dokapslowywać, potrafi ucinać szyjki, no jest też niewygodna. Więc jeżeli ktoś by chciał kupić kapslownicę dwuramienną, a nie wydawać więcej na kapslownicę stołową, to już lepiej kupić Eternę, która jest dużo lepiej wykonana. Więc nie polecam kapslownicy tego typu. No na nieszczęście bardzo często jest dorzucana do piwowarów początkowych w tych zestawach i piwowar taki, który zaczyna, może się bardzo szybko zniechęcić do butelkowania. Więc to trzeba na to zwrócić uwagę i mieć zestawy z Gretą i ewentualnie sobie samemu dokupić kapslownicę. Czwartym przedmiotem, który mnie rozczarował, był tego typu Beer Gun. Przygoda z nim się skończyła równie szybko jak ze śrutownikiem. Po prostu jest to tak kiepsko i to jest tak kiepskie rozwiązanie, że no nie polecam. Po pierwsze, to nie jest nalewarka przeciwciśnieniowa, to nalewasz bezpośrednio wkładając do butelkę, tu nie ma zabezpieczenia, nie wpuszczasz ciśnienia, tu jedynie guziczkiem wpuszczasz gaz, wypychasz gaz i potem wciskasz ten drugi guzik, który zwalnia tutaj nalewanie. Ja wam to potem na zbliżeniu pokażę. Tu jest taki gumowy koreczek na jakimś takim dziwnym zatrzasku. Ja to rzuciłem w kąt w momencie, kiedy podczas rozlewania po prostu mi to całe wyleciało.
Kilka litrów piwa mi się wszędzie porozlewało na podłodze. Po prostu byłem tak wściekły, że powiedziałem, że już nigdy w życiu tego nie użyję. I wtedy zamówiłem nalewarkę przeciwciśnieniową, która jest o mega, mega dużo lepsza, zwłaszcza jak się zrobi statyw, to jest po prostu rewelacja. A tym, po pierwsze, piwo się pieniło, no bo wiadomo, to nie było przeciwciśnieniowe. Tak jak mówię, tu jest ten newralgiczny według mnie punkt rozwiązania, że ten korek to po prostu jest po prostu wciśnięte. Mi to wyleciało i wszędzie bryzgało piwo. No to jest po prostu jakaś masakra była. Więc w ogóle nie polecam tego typu beer gunów, tym bardziej, że mówię, no to tylko służy, wygodne to jest może jedynie do rozlewania nie pod ciśnieniem, tylko takiego zwykłego może, kiedy sobie mogę przedmuchać i potem tylko napuścić. Tylko mówię, no tutaj z tym rozwiązaniem to nie jest po prostu tragedia. To się nie może dobrze sprawdzić. Tak mnie to... Generalnie te rzeczy, które tutaj są na tym stoliku, to one leżą już bardzo długo i są rzadko używane. Czasami, tak jak mówię, warto zainwestować, jeżeli chodzi o kapslownicę, w coś droższego, czy śrutownik, czy nawet nalewarka przeciwciśnieniowa w coś droższego. Tak w tym przypadku jest to reflektometr cyfrowy. I ja powiem tak, na początku byłem napalony i mówię, fajnie, poprawi mi to jakość, sobie wrzucę tutaj, wcisnę guziczek i mam jasny wynik, nie muszę patrzeć, nie muszę zgadywać, mam cyfrowo wyświetlone. Ale się skończyło tak, że po pierwsze ja źle na początku się źle do niego podeszedłem i nie umiałem go obsługiwać. Okazało się, że ta klapka musi być podczas kalibracji czy pomiarów zamknięta. To był pierwszy mój błąd i trochę stwierdziłem, że on mi pokazuje jakieś głupoty. Dobra, potem jak już poczytałem, poszukałem w internetach, bo się wkurzyłem, wydałem, no on kosztuje dużo, tak, bo tam chyba 3 czy 4 stówy. Jak poczytałem w internetach, okazało się, że ta klapka musi być, dobra, skalibrowałem, okej, okazało się, że działa dobrze. Ale mimo to, podczas jednej, drugiej, trzeciej warki nie chciało mi się z niego korzystać. Reflektometr ten zwykły jest dużo bardziej poręczny niż to. Tam sobie wrzucam kropki, rozsmarowuję, pyk, patrzę, jest. A tu muszę tak. Najlepiej było, zauważam, że najlepiej przed każdym użyciem trzeba było go skalibrować. Bo jeżeli leży dłużej, to się rozkalibrowuje. Już mi się tak zdarzyło, że wrzuciłem i mi znowu pokazywał głupoty, mówię, kurczę, no to znowu kalibracja. Za każdym razem go kalibrować przed użyciem, za każdym razem no to trzeba trochę więcej, trzeba pobrać próbkę, te 3 ml, to już nie jest kilka kropel, chwilę trzeba czekać, no zaczyna się to robić takie nieporęczne, niewygodne. Ja wiem, że są rozwiązania droższe, może lepsze, ale no to i tak tu wydałem 300, to teraz jakbym miał wydać 1000 zł na markowy taki reflektometr, no to chyba już w piwowarstwie domowym na to, że mamy do dyspozycji spławik czy ten okularowy, no to jest naprawdę wydatek, który był jak dla mnie bez sensu. Wyrzucone 300 zł tylko po to, żeby, nie wiem, no fajnie to czasami na filmach pokazać, że tam w procentach widać, bo nie zawsze przez tą lornetkę można to pokazać wygodnie, ale No, rzadko z tego korzystam. Leży na półce, 300 zł leży na półce i tak sobie leży. I pachnie. Nie wiem, teraz mi nie przychodzi do głowy, czy na coś jeszcze wywaliłem kasę, co mi się nie przydaje. Może wy macie jakieś rozczarowania, jeżeli chodzi o akcesoria w piwowarstwie. Może wy dostaliście jakiś kiepski prezent albo sobie sprawiliście prezent, który was nie zadowala. A może do was przyszedł Grinch? Dajcie znać w komentarzu, jakie są wasze przemyślenia na ten temat. A może też uważacie, że te rzeczy, które tu pokazałem, są wartościowe dla was. Więc też napiszcie, chętnie bym chciał z innej perspektywy na to spojrzeć. A więc tyle. Do usłyszenia, do zobaczenia, cześć. Łapka w górę i subskrybuj. Przedszkolak pyta kolegę, co dostał na święta. No jak to, co dostałem? Trąbkę. Trąbkę? Miałeś dostać lepszy prezent. No jak, no przecież to super prezent. Zarabiam każdego dnia na niej pieniądze. Jak pieniądze na trąbce? No słuchaj. Codziennie ojciec mi daje pieniądze, żebym tylko na niej nie grał.